Dwie nowe publikacje historyczne ukazały się w Śliwicach. Jedna z książek autorstwa doktora Marka Kołyszko z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika opisuje ponad 50-letni okres funkcjonowania śliwickiego cmentarza na przełomie XIX i XX wieku. Śliwicki cmentarz jest wyjątkowy ze względu na nietypowe nagrobki, ukształtowanie terenu i zagospodarowanie zieleni. Autor prowadził także prace konserwatorskie przy pomnikach, dlatego też informacje o tym miejscu w połączeniu ze zbiorami archiwalnymi miejscowej parafii stały się głównym źródłem do napisania tej książki.
Widać, że parafianie mieli potrzeby pozostawienia czegoś ładnego jako znak właśnie po swoich przodkach. Dlatego w sposób dosyć tani, ale bardzo ładny powstał zespół nagrobków, które w pewnym momencie już w tej chwili ulegały zniszczeniu. Stąd powstał pomysł ratowania ich i odrestaurowania. I poszukując człowieka, który by to zrobił i dokumentował, właśnie trafiliśmy na doktora Marka Kołyszkę, pracownika Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu, który nie tylko że podjął się udokumentowania i renowacji tych nagrobków, ale też patrząc na historię tego cmentarza, zapalił się do jakiegoś głębszego wejścia w historię tych ludzi, którzy tam są pochowani i w historię powstania tego cmentarza. Powstała bardzo piękna publikacja oparta właśnie i na badaniach archeologicznych, na badaniach, które też były wynikiem przeglądania naszych archiwaliów, jak i też wielu wywiadów.
Na specjalną uwagę zasługuje zapewne architektura poszczególnych nagrobków. Ich zdobienia są nietypowe. Wykonanie niektórych pomników ściśle związane jest ze stylem budowlanym groty lurdzkiej, która jest symbolem śliwickiej parafii. Została ona wzniesiona w 1908 roku. Cmentarz parafii świętej Katarzyny Aleksandryjskiej ukazuje bogactwo kultury materialnej i religijnej. Jest też świadectwem zamieszkiwania na tym terenie innych narodowości. Od kilku lat na cmentarzu prowadzone są prace konserwatorskie i remontowe. Mieszkańcy włączają się w dzieło odbudowy tego miejsca. Kolejna książka, która niedawno miała swoją premierę w Śliwicach, to trzeci tom z serii Przeszłość śliwickich wsi w faktach i fotografii. Tym razem autor publikacji Adam Węsierski, historyk i regionalista, postanowił zebrać materiały na temat życia religijnego mieszkańców tego regionu.
Pokazuję właśnie w pracy beneficjum, dochody, rozchody parafii. Szeroko piszę o miejscach kultu, piszę też o Śliwickiej Grocie, o powstaniu kościoła parafialnego. Również sporo miejsca w pracy poświęcam kapliczkom przydrożnym. W kolejnym rozdziale analizuję życie religijne, które było w tym okresie przebogate.
W tym wydaniu oprócz licznych statystyk i opisów nie brakuje też wielu fotografii dokumentujących ważne wydarzenia. Śliwice do dzisiaj cechują się szczególną aktywnością mieszkańców, którzy od pokoleń dbali o swoją małą ojczyznę.
Gmina Śliwice rzeczywiście wyróżnia się wśród gmin powiatu tucholskiego. W zasadzie zawsze tak było. Mówi się też o tak zwanej Rzeczpospolitej Śliwickiej, co niewątpliwie nas nobilituje. Myślę, że to sformułowanie Rzeczpospolita Śliwicka nie jest wcale obraźliwe, a wręcz w jakiś sposób podkreśla naszą tożsamość, naszą niesamowitość, inność.
Historyk Adam Węsierski zapewnia, że już dziś pracuje nad nowym albumem ukazującym historię Śliwic i okolic, a najnowsze publikacje można nabyć w miejscowym ośrodku kultury i śliwickiej parafii.